Siemano, siódma rano. Siemano, siódma rano, panie i panowie. Palimy dojca. Podgrzewamy świece żarowe. I zobaczymy, jak nam Herflik zagada. Ola, ola. Ma dzisiaj do nas przyjechać ciężarówka po ten groch. No i musimy to tak przeładować sobie żmijką, bo myślałem łyżką, ale kurde, żmijką będzie szybciej. Moment się przerzuci, tylko musimy tutaj sobie ustawić ten sprzęt. Przyjedzie auto, to będzie chwila, moment. I udało się, mamy to. Mamy to. Od rana słoneczko, dwadzieścia siedem stopni, godzina dwunasta. I można zaczynać kosić. Nie chciało tak być ostatnio niestety. Nawet jak było dwadzieścia osiem stopni ostatnio i był cały dzień pochmurny, to to ziarno dopiero było po godzinie szesnastej takie piętnastoprocentowe. I do wieczora już nie wyschło. I powiem wam szczerze, że jakbyśmy nie mieli rzepaku, to byśmy do tej pory nie mieli co kosić, bo cały czas było mokre. Gdzieś tam może coś by się dziubnęło, ale niewiele. A dzisiaj można iść na całego. Z tym, że zobaczymy jak długo. Bo jak dużo u nas popadało, a teraz przychodzą wysokie temperatury, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że mogą występować burze i tak też nam zapowiadają. No ale zobaczymy, jak to będzie. Mamy jak zwykle nadzieję, że, że nie popada. W tej sytuacji, że nie popada. I tak jak mówiłem wczoraj, zaczynamy wybierać trochę, bo z jednej strony wolałbym kosić pszenicę, która po każdym deszczu traci parametry. Z drugiej strony żyto jak nam się poprzechyla, poprzełamuje po deszczach, ta słoma naciągnie tej wilgoci, no to znowu później ciężko w takie żyto wjechać. A pszenicę jak zejdzie z wilgotności, to nawet w nocy można kosić, żyto już nie bardzo. Za chwilę wyrywa z korzeniami, za chwilę wieziemy na dziobie. Znam to.
Dlatego wybieramy, jedziemy najpierw w żyto, którego mamy no dużo mniej niż pszenicy. Skosimy to żyto i wtedy już tylko i wyłącznie pszenica. No i ten owies na samym końcu zostawimy, nie będziemy tego owsa teraz się z tym owsem pierdzielić, bo tam gówno naleci do zbiornika. Niestety susza dała się mocno we znaki. Żyto chyba wytrzymało najlepiej, jak zwykle. No i tyle. No ale dobra, dzisiaj ciśniemy na całego. Wjeżdżamy tutaj w takie małe kawałeczki żyta. Później przejedziemy na większy kawałek, jak się uda, i rąbiemy do bólu. Dzisiaj ładnie podeschnie, to będzie można kosić do późnej nocy. No ale zobaczymy. Czas pokaże jak zwykle. Zawsze plan jest. A z wykonaniem różnie. I lecimy z tym żytem.
Puerto Rico, let's go amigos. I know many places we can visit, many people. Costa Rica, there are some chicas. We need some pizza, tacos, chili, feta, mishka, mika. L A, Miami, come everybody. Let's shake Ibiza, New York, Porto parties in Aruba. Oh, Honolulu, Big Bad Bulu, chciał śpiewać z nami Pitbull, spieprzaj ciulu. Everybody, and move your body. Just come to me, come to me. Everybody, and move your body. You gotta see, you gotta see. Everybody, and move your body. Have fun for free. Everybody need. Everybody, and move your body. All is on me, all is on me, all is on me. Puerto Rico, let's go amigos. I know many places we can visit, many people. Costa Rica, There are some chicas. We need some pizza, tacos, chili, feta, mishka, mika. L A, Miami, come everybody. The check Ibiza, New York, Porto parties and Aruba. Oh, Honolulu, Biba do Bulu. Chciał śpiewać z nami, people. Spieprzaj ciulu. Everybody, and move your body. Just come to me, come to me. Everybody, and move your body. You gotta see, you gotta see. Everybody, and move your body. Have fun for free. Everybody need. Everybody, and move your body. All is on me, is on me, is on me. All is on me, is on me, is on me.
Dobra, dziesięć minut przerwy na obiad i na przeglądnięcie maszyny, sprawdzenie, czy wszystko mamy na miejscu. Fajna koszulka, C trzysta sześćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Radź sobie, radź.
Już na polu za łanem one i wykonany za planem plan. No trochę tych kawałeczków żyta tutaj mamy. Takie półtora hektarka. Później przejeżdżamy znowu na półtora hektarka. Później znowu na półtora hektarka. Yy, na hektar i prawie dwa. <laughs> A tutaj mamy pszenicę po burakach. No i zobaczymy, jak będzie dobra wilgotność, walimy do rana. Nie ma, że boli. Do rana i jutro cały dzień, aż do burzy. Bo, no bo pokazują tą burzę cały czas. Nie odwołują jej. Także będziemy działać. I jedziemy sobie znowu na półtora hektarka. Ach, te nasze półtora hektarowe polka. No pszenica słaba niestety. No ale co zrobić? Tam na dołku jest piękna. Ale na dołku to wszędzie jest piękne.
I pierwszy zbiornik na tym polu. Kuba jeździ pociągiem z trzema przyczepami. Nie ma co się szczypać. <laughs> Metaltech i dwie H L-ki. Nie no, oczywiście po drodze nie jeździmy tak, ale tutaj między polami H L-ki yy, zapełniamy. H L-ki zapełniamy i jutro pojadą do skupu. A to, co zostanie, na Metaltecha i pod wiatę. Już tam troszeczkę mamy nasypane. Od godziny dwunastej kosimy, także spora pryzma się zrobiła. Panie i panowie, dajcie mi tylko pogodę i suche ziarno, to ja wam pokażę, co malinowa rakieta potrafi. dwanaście procent wilgotności w dalszym ciągu. Godzina dziewiętnasta trzydzieści gdzieś. Jak kosimy, to znikają hektary. A jak nie kosimy, no to co? Wszystko stoi w polu i koniec. Jak już widać przez te deszcze, troszeczkę zielono nam się zrobiło tutaj. No ale nic, co my możemy? No ale co my możemy? Trzeba to kosić i tyle. Już na chwasty się nie da opryskać. A poprawki były robione. No. Tutaj mamy troszeczkę taki podmokły teren. Zawsze na wiosnę tu jest bardzo mokro. No i tak to wychodzą te chwasty później, niestety jest jak jest. Dlatego to obgalam i przejedziemy sobie na góreczkę. Tam jest w ogóle inna sytuacja. Tyl- tylko przejedziemy przez drogę i tam już będzie git. Na pewno tam rosa nie będzie nam wchodzić. Zobaczymy, czy uda nam się przejechać dzisiaj w pszenicę. Bo jak tak, to tawotnica na pole, posmarujemy to, co trzeba, co dziesięć godzin. Dowiozą mi paliwa i lecimy do rana. Fajnie by było, co? Jeśli tak by się udało, to by było przepięknie. No nic. Zobaczymy, jak będzie. O kurde, za szybko, Tomek, za szybko. Straty. No nic, zobaczymy, jak będzie. Czas pokaże. Nie ma co za bardzo wybiegać w przyszłość, ale planować trzeba. Szymonek przywiózł mi kolacyjkę. Już kończymy. Szymon, też zjadłeś coś, nie? Dobre było? Smakowe, nie? Jedziemy dalej.
Godzina zostawił, przyczepy pojechał.
No i mamy kolejne hektarowe pole żyta. Jedziemy.
Którą mamy godzinę? Kurde, agrokojoty mi tu piszą. dwudziesta druga zero jeden. I dalej suche. Niestety przytrafiła nam się lekka awaria. Awaria H L-ki. Kubie się z tona żyta wysypała. Dobrze, że nie, dobrze, że nie na głównej drodze, że jeszcze, że jeszcze można powiedzieć na takiej drodze, że można to pozbierać i jechać dalej. A ja bym to żytko tutaj zmęczył, bo no niestety słoma z sieczkarni już tutaj nam leci. I zobaczcie, już się to wszystko robi miękkie. I abyśmy to żytko tylko skosili, nie wiem, czy wjedziemy w pszenicę. I nie wiem, czy wjedziemy w pszenicę, bo może warto by było dzisiaj już zjechać, odpocząć, jutro posprawdzać maszynę, zatankować, przedmuchać i jechać jak najszybciej się da, bo może jutro się da jechać już od ósmej czy dziewiątej rano, tak? Bo jeśli tak by było, no to wolałbym zjechać i po ciemku nie wariować, no bo no bo już mamy zbieranie zboża w nocy z podłogi, tak zwanej podłogi na przyczepę. No i czasami tak bywa. I czasami tak bywa. Wychodzi na to, że no musimy kupić jeszcze jedną większą przyczepę, porządną, bo te H L-ki to wiecie. I to jeszcze ta z paką, którą kupiliśmy nową parę lat temu. Ta paka nam się rozpięła. Takie żyto ciężkie, że aż zamki puściły i się otworzyła. No dobra, dojeżdżamy do końca sypie. Może zmierzymy sobie wilgotność, zobaczymy, jak to wygląda. Ale kurzy się jeszcze, to powinno być ok. Może jeszcze przyczepę pszenicy uda się ukosić. Te pola mamy rozstrzelone, po tym hektarku tutaj mówiłem, ale no one są blisko siebie, można było z headerem przejeżdżać drogami polnymi bezproblemowo, no także jakoś to szło, jakoś to szło. Także mieliśmy taki plan, aby przedmuchać tutaj kombajn na polu, przesmarować te łożyska, które trzeba, trzeba przesmarować co dziesięć godzin pracy i jechać dalej, no ale bo dwie przyczepy mamy zablokowane, jest na nich groch, żmijka ustawiona do akcji, miał przyjechać po nią transport i nie dojechał dzisiaj. I to jest taka robota, panie i panowie. Człowiek sobie coś planuje, a wychodzi inaczej. Nie wiadomo, czy jutro po ten groch dojedzie ten transport. <laughs> No i co? I tak to jest z tymi transportami. Niestety.
Dlatego lubię lokalne skupy. Cyk, sprzedane. Może tam dziesięć piętnaście złotych taniej, ale na tym akurat tonażu wielkiej różnicy nie robi, a, a robota idzie do przodu tak jak trzeba. No ale cóż, jest jak jest, Tomek, spokojnie, tylko spokojnie. Nie denerwuj się. Weź meliskę. Zielona herbata. I naciąga.
Ja pierdolę. Patologia. Kurwa, przyczepa się, burta się otworzyła. Ja pierdolę. Zobaczcie, ile kurwa się zboża. Zajebiście, ja pierdolę, no.
Zdarza.
Ja jestem w szoku.
Przyczepa ciśnienia nie wytrzymała.
Kurwa, no nowiutkie naczepy.
Ale damy radę, nie?
Damy, damy.
Chyba że chłopaki chcą przyjechać, nam pomogą.
Wsparcie przyjechało.
Wsparcie mamy, damy radę.
Tomek, wilgotność miałeś zmierzyć. Dobra, zaraz mierzymy. Przejedziemy raz dookoła i zmierzymy. A co będziesz mierzył? dwanaście miało? Będziesz tam mierzył. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Dobra, niestety ekipa musi łopatować to żyto. Mamy ostatni zbiornik, zmierzymy sobie tą wilgotność. Ale kurde, suchutkie. Widać, że suche, bo z przyczepy się aż sypie, nie? Sacre ble. Dobra, zamkniemy się tutaj, zapalimy światełko. Chrupie. I co my tu mamy? Kurde o. dwanaście trzy. Jedziemy w pszenicę. Ciepło jest, kurde, chyba z dwadzieścia pięć stopni lekko. Dawno tak nie mieliśmy. I co? Trzeba będzie do pszenicy delikatnie dolne sito otworzyć. Może obroty bębna dać większe, większy wiatr, aby tą plewę odwiewać. Ale zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Dobra, sypiemy i przejeżdżamy w pszenicę. Tam też obok pszenicy mamy wózek. Może metal techa nakosimy. Czy kosimy do rana? No, jeszcze myślimy. <laughs> No tak. Jak będziemy kosić do rana, to w dzień jak będzie pogoda i nas ta burza minie, to my będziemy wtedy spać, nie? I to jest najgorsza opcja. Ogólnie, jeśli chodzi o żyto, no to jeszcze mamy żyta trzynaście hektarów, ale w innej lokalizacji. To nie będziemy się tam kulać kombajnem, tym bardziej, że to jest przy lesie i przy naszej kochanej rzeczce Małka.
A tutaj mamy pszenicę. Nie mało tej pszenicy, bo z dwadzieścia dwa hektary. No to próbujemy pszenicę. Dobra, czas leci. Czas leci, prawie godzina dwudziesta trzecia. Muszę troszeczkę przestawić pióro na sieczkarni, bo nam sypie na łan. No i ciężko to się zbiera. I lewy podbierak. Najlepiej to wszystkie podbieraki zwalić, ale dzisiaj już tego nie będziemy robić. Najpierw sobie zmierzymy wilgotność, ale chrupie, to powinno być dobre. Pszenica. No a ten podbierak sunie nam słomę. A oprócz tego no sieczkarnię też musimy pióro przestawić delikatnie. Jak mamy to jeszcze kosić, może tą przyczepę ukosimy. Metaltecha, trzy zbiorniki, trzy i pół. dwanaście siedem, no suchutkie jest, kurde, dwudziesta trzecia, cieplutko. Żal by było to zostawić, jechać do domu. Jak ostatnio cały czas osiemnaście procent było, nie? Tomek, ściągniesz to bez śrubokręta? Dasz radę. Dobra. No i tak, jak nie ma słońca, to już mówiłem to na pewno nie raz. Słoma robi się miękka i nam się to wszystko ciągnie. Ale mamy na to sposób. Palimy sobie trochę tej słomy z żyta i delikatnie do środka. O! Już nam na łan nie będzie sypać. I zobaczymy, jak to będzie szło dalej. trzynaście procent niecałe. Ruszamy dalej. No, a oni jeszcze to żyto zbierają. Aj, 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 aj. Zawsze musi coś się wydarzyć. No musi. A w te żniwa to już powiem wam masa różnych przypadków. Oczywiście wszystkiego nie jesteśmy w stanie nagrać i pokazać, ale co chwilę coś. No, ten przejazd będziemy mieli trochę taki do przodu, do tyłu, no ale pole nie jest długie, to jakoś damy radę. E, weźmiemy troszeczkę wyżej może, aby tutaj przejechać. I cyk, bylica do zbiornika. No ale jak jest dwanaście siedem, to takie zielone, pojedyncze nie przeszkadza. No najgorzej jak jest tego więcej i jest piętnaście procent wilgotności zboża, no to wtedy nam się to grzeje wszystko.
Wiecie, o co chodzi, nie? Ja myślę. Kurde, ładna pszenica tutaj jest. Zobaczymy, co to będzie na przyczepie. I jakie parametry. Dobra, lecimy. Która godzina? Pół do pierwszej. Wilgotność trzynaście trzy. Mamy tutaj brata Kuby.
Wilgotność bardzo dobra.
<laughs>
Jak tutaj by Pan Jezus chodził, kurwa, po gardeku.
Dawid z nami się zabrał dzisiaj. Nocny patrol. Ja koszę żyto, już godzina dziewiętnasta była. Dzwoni do mnie Mieciu. Odbieram, a on do mnie mówi: Tomek, ty do mnie dzwonisz? <laughs> Ja mówię: Mieciu, ty do mnie dzwonisz. O Jezu! Czemu do mnie dzwonisz? Ja mówię: Mietek, to ty do mnie dzwonisz. Za chwilę nie wiem, kto tam się odzywa. Przyjechałby pan po Miecia? Ja mówię: kurwa, ja koszę, ludzie. <laughs> Daj ta spokój.
Czym? Kombajem?
No.
A my ci pewnie znowu nie do tego M Z K wsiadł trzeba.
Nie wiem, gdzie on był, na pewno w Małkocinie. Na pewno miał już dobrze i wiesz. Jednak zmienili prognozę. Pokazują na godzinę czwartą deszcz, tak?
Tak. Już się błyska na
Jest godzina druga. A może jeszcze zbiornik ukruszymy, ale już czternaście sześć pokazuje, to już do headeru mi nie chce wchodzić. Już słoma wilgotna.
Dmuchawkę masz na pace.
Nie, nie wiem w ogóle, czy się bawić, kurde.
Falownica tak samo.
Wszystko takie jest już, kurde, miękkie. No. Dawid, ty już nasmarowany jesteś.
Za ostro.
A kurde, trawa mokra. Dobra, Kuba, chodź, przejedziemy, zmierzymy, zobaczymy. Może jeszcze coś się ukosi. Bo trawa już mokra jest, nie? Dobra, godzina druga z minutami. Na horyzoncie. Zatankowaliśmy kombajn. Niewiele się uda ukosić. Troszeczkę go przedmuchaliśmy. Nasmarowałem kosę, sieczkarnię. Parę pompnięć na bęben młócący. O, zobaczymy, czy to pójdzie jeszcze. Chociaż zbiornik. Za półtorej godziny deszcz prognozowany. Czy popada? Chyba popada. Nie kosimy dalej, panie i panowie. Prawie godzina trzecia. Pokazało nam szesnaście procent. Troszeczkę udziabaliśmy i I spadamy, niestety. Na horyzoncie widać, niebo robi się jasne, ale nie z tego, że, że robi się widno, tylko tyle, że się błyska. Pokazują, no, zobaczymy, co to przyjdzie. Ale od pięciu do dziesięciu litrów nam pokazują. Idzie do nas chmura burzowa. No i co? Myślałem, że uda się pokosić całą noc. No bo mówię, jak pokazują burzę, to nie będzie rosy, a jednak rosa nachodzi. I burza też ma być. To takie jakieś dziwne zjawiska. Dobra, jedziemy się składać i spać. Wstaniemy, będzie mokro. No i w sumie fajnie, że udało dzisiaj się fajnie pokosić. I zdjęliśmy około dwudziestu hektarów. Jakoś takoś. Po kawałeczku, po kawałeczku i się pokosiło. I powiem wam tak, że potrzebujemy takie dobre pięć dni pogody, abyśmy to wszystko skosili na spokojnie. No ale jak na spokojnie, jak jeden dzień pogody, robota do nocy i, i już w nocy deszcz. No a jutro ma być niby jeszcze większa burza niż tą, którą prognozują na noc. Na tą noc, która już jest teraz. Dobra, lelum polelum. Jedziemy się składać i do domu. W GoPro nie widać tych błysków. Może trochę. Ładnie zdjęcia robię. W maju, w czerwcu tak wyglądaliśmy chmury z deszczem i się nie doczekaliśmy. Bida urosła na tych polach, a teraz ciągle pada i nie daje nam tej bidy nawet zebrać. Ja nie narzekam. Ja mówię jak jest. To mówiłem ja, Tomek Z z miejscowości K. <laughs> Tak jak Dominik A z miejscowości G. Ze stron ekipy. Oglądacie? Albo Mariusz Max Kolonko, Boston, Massachusetts. Jak w Radiu Z był Kolonko, to zawsze tak na końcu mówił. To mi się podobało. Z Bostonu Mariusz Max Kolonko, Boston, Massachusetts. <laughs> Coś takiego, nie? Nie pamiętam już. Dobra, Tomek, ty o tej godzinie to głupoty gadasz, nawet jak nie pijesz.
Na razie. Przynajmniej o tej porze to można spokojnie środkiem drogi przez miasto jechać. Tomek, czemu tak pomału jedziesz? A, bo gazu nie dałem. Także widzimy, że ładna burza idzie do nas. I to będzie jedna, a później druga. Pokoszone. Myślałem, że... Myślałem, że... Myślałem, że... Ja myślałem, że... Indyk myślał o niedzieli, a w sobotę łeb ucięli.